Cześć, witajcie, jestem Wojtek i dzisiaj e, jeszcze chwilę o Space Marine dwójeczce. E, tak jak widzicie, na dzień dobry, na dzień dobry, jest parę błędów. Błąd logowania, Epic Online Services w plikach lokalnych, bla bla bla. Gdzieś na początku mi się połączenie z Epiciem wykrzeczyło, a nie wiem do czego w ogóle ona jest. Nie używam, ale łączy się z serwisem Epic Games e, i wygląda to dobrze. Wygląda to fajnie, wygląda to dobrze. A co Wam mogę powiedzieć? Bo mogę Wam powiedzieć, że sztosowo się gra, sztosowo się gra, zwłaszcza z ludźmi, którzy na przykład dołączą. Jest opcja, ponieważ gramy i tak zazwyczaj, znaczy zazwyczaj cały czas gramy w trzy, w trzy osoby, w sensie ja i dwóch botów, i w tym momencie można, można dołączyć, bo się fajnie dołącza. I zamiast grać jednego, albo zamiast dwóch botów. I grać fajnie we trójkę. Dzisiaj przetestowałem już e, z jednym z was. Przeszliśmy kilka misji. Bardzo, bardzo przyjemnie, bardzo przyjemnie e, się gra. I co wam chciałem powiedzieć? No więc właśnie wcielacie się w jednego murzyna, albo w drugiego niemurzyna, i, i właśnie robimy tak, zatrzymujemy grę, robimy tutaj pyk. I możemy zaprosić, o tu jest mój, mój kod na przykład na dzisiaj, akurat w tej misji. To nie jest kod taki, taki e, na stałe, to jest akurat na tę chwilę, ale można na przykład, wiadomo, odpalić sobie Steama. Trochę was już mnie dodało do znajomych. Kto chce, oczywiście może mnie znaleźć, Rebus, e, może, możecie mnie tam znaleźć, ale na przykład jeśli ktoś tam gra, e, można go zrobić, o, pyknąć prawym i zrobić zaproś do gry. Prawda? E, I wtedy on może dołączyć, ale nie musi, i gra się sobie we trzy osoby. Jest wtedy bardzo przyjemnie. E, możemy teraz wróćmy na, szybko na barkę wojenną. Y, znaczy, ja jeszcze nie wracałem, więc robię to pierwszy raz z wami, e, e, i można przejść do y, multiplayera. Rozmawiałem w, w pierwszej, w pierwszej e, grze, którą, którą kilka dni temu wam pokazywałem. O, to jest dołączanie do serwera, to również jest czasem ekran śmierci. Dlaczego? To jeszcze tak szybko, ponieważ jak czasem graliśmy dzisiaj we dwóch, po prostu jednego z nas wyrzucało. A, znaczy, nie mnie, bo ja jestem hostem, więc gesta, czyli, czyli gościa wyrzucało. Ja zostawałem i tak po prostu wisiało, więc trzeba było zamknąć grę, żeby, żeby w ogóle coś, coś tu się działo. E, wracamy tutaj, jest tutaj opcja, y, można tam iść sobie do misji, ale można sobie włączyć tutaj o konsolę i mamy tak, operację. Tu są te właśnie te, te słynne gry, które pokazywali wcześniej już na YouTubie, gdzie można dołączyć we trzech. Po prostu są misje, do których się dołącza y, y, można i sobie, można sobie we trzech, we trzech sobie pogrywać i jest oczywiście wieczna wojna. I co jest w wiecznej wojnie? Mamy przejęcie terenu, e, capture, capture the flag, czyli przejęcie i kontrola, albo tu przed jest capture the flag, nie wiem. Jest anihilacja. Anihilacja co robi? Wiadomo, anihilacja, po prostu każdy na każdego e, i się, o na przykład tu jest jakiś, o proszę bardzo, kilku mi tu gdzieś znalazł, znalazł mi tych ludzi i, i co, i można sobie, można sobie z nimi Tutaj pograć. Zobaczymy, czy to się uda, czy się nie uda. To, to już to już, wiecie. A, nie ode mnie zależy. Mm, nie wiem, czy on mnie tutaj wzywa. Znaczy, nie grałem jeszcze w Anihilację, więc. E, znaczy, próbowałem, ale co się stało. Mm, po prostu. Ojej, o ja nie chcę tym gościem. Dejcie spokój, ja nie chcę nim grać. No. E, aha, widzę, że jest tylko jeden wybór. No dobra. A nie, no ja chciałbym heretycznymi, dobrze, her, heretykami. Jak już grać rebusem, to już grać, prawda? Właśnie. Mm, e, bardzo. Widzę, że jest tylko miecz. E, no więc za wiele tutaj nie ma. E, co się dzieje? Co się dzieje? Ciężki... Aha, widzę, że się gra uruchomiła, dobra. Tam oczywiście jest cały build, można robić albo trzy buildy i tak jak w Space Marine jedynce można, można sobie pogrywać, więc y, zmieniać, przy dołączaniu można zmieniać buildy, czy taki, czy taki, czy taki, na każdej, na każdego. Czy bulwarka, czy ciężkiego, czy, czy taktycznego, czy... Mm, tego, z plecakiem odrzutowym, więc można jest tu wiele, wiele, można tu minut, godzin spędzić na dostosowywanie się. Ja, jak widzieliście, nic tutaj nie robiłem. Jest kilka właśnie denerwujących jeszcze rzeczy. Niestety czasem gra, czasem gra. Się skwasi, przede wszystkim jeśli chodzi o, o sieciowe rzeczy, ponieważ o normalne wszystko, wszystko raczej funkcjonuje i, i tutaj się, chociaż, chociaż grałem teraz tam, gdzie właśnie uruchomiłem tamtą misję, grałem i i po prostu nagle grafika tam jakieś animacja była, coś tam opowiadali i tak dalej. Nie mogę powiedzieć, kto tam przybył z wielką pomocą, ale no to naprawdę jest po prostu tak podnosi bardzo na duchu imperatora, kto tam się zjawia, żeby pomóc w chwili ciężkiej. No i chyba widzę, że dołączanie do serwera, widzę, że chyba się, widzę, że się chyba jednak skończyło. Więc, więc więcej wam nie mogę chyba tutaj pokazać. Chociaż może się coś tutaj uruchomi, chociaż no ciężko, ciężko, ciężko jeszcze z tymi sieciowymi rzeczami. Dzisiaj wiem, że też, był jakiś, mm, też było jakieś, jakieś zakwaszenie, że godzinę maintenance, serwer po prostu nie działał. Więc yy, yy, jeśli chodzi o, o single player, bardzo, bardzo, bardzo przyjemnie. Eee, czy to jest, czy to jest jakiś spoiler? Niekoniecznie. Jak już pewnie wiedzieliście, widzieliście, pojawiają się chaośnicy z 15 legionu, tak pojawiają się, i, e, i tak właściwie w pewnym momencie W pewnym momencie przestajemy już właściwie nawet tyranidów niszczyć, tylko chaośników. E, walczymy z chaośnikami jest kilku tam. Eee, Zwłaszcza, zwłaszcza, może problemy robić <knieś> ten yy, ciężki, który, który również ma jakąś broń broń białą, tak zwaną yy, i, i do, dość tak atakują, a reszta no, jest kilku takich. Jeszcze yy, terminatorów, też jest kilku, i tak dalej, tak Generalnie jest bardzo przyjemnie. Polecam, polecam na tych na tych yy, i w ogóle na duże Hordy polecam karabinki yy, karabinek Melta bardzo, bardzo dobrze spełnia, spełnia rolę i przede wszystkim, przede wszystkim miecz. Miecz energetyczny. Nie miecz łańcuchowy, tylko miecz energetyczny. Nie wiem, jakoś tak bardziej chyba, bardziej chyba da się zatapiać w tych wrogów różne, różne części tego miecza. Co jeszcze? Ciężki bolter, a wiecie, zdziwiłem się, zdziwiłem się nie ma takiego chyba impetu jak, jak, jak w jedynce, tak mi się wydaje. A może, może, jeszcze nie ma tego jeszcze trybu last stand, czyli może, może gdzieś tam będzie, może się on pojawi w najbliższej przyszłości, mam nadzieję, liczę na to. Wszelkie osiągnięcia i tak dalej, dodatki i tak dalej pojawiają się oczywiście przy multiplayerze. Wszystkie tam punkty się zbiera i, i można za to kupować różne... E, oczywiście kupować w grze nie kupuje się za pieniądze, to już by była trochę przesada. Kupuje się za punkty zdobyte w... Anime i w tych przejęciach w multiplayerze, wszystkie, wszystkie jakieś dodatki, dodatkowe rzeczy, skórki i tak dalej, to się tam, to się tam wszystko, wszystko jakby za punkty dokupuje się, się upgrade'uje, nie tyle upgrade'uje, co się customizuje. nie patrzcie, jednak wczytywanie zasobów, jednak coś tu dało, czyli ględziłem, ględziłem, a jednak, jednak się udało. Ciekawostka, bardzo, bardzo, bardzo jestem zaskoczony, nawet nie wiedziałem, że. E, czyli aha, czyli trzeba może po, poga, pogadać po prostu parę minut do tego poczekać. No dobra. Wszystko już widzicie. Dobra, koniec połączenia z grą, więc, więc możemy się po prostu pocałować. Tyle, tyle było, tyle było. Ale co ciekawe, gra się nie wykrzaczyła, nie trzeba było jej zamykać i, i, i w ogóle na siłę. Tak więc, tak więc jest. O, widzicie, kampanie. Włączmy sobie kampanię. Tak, przejdziemy na, na, na tryb gry kampanii, i tutaj są, są misje, które, które się wykonuje. To jest single player. Właśnie, są misje na tych różnych planetach chyba jesteśmy w tej chwili na Demerium potem jeszcze chyba Kadaku zostanie mam nadzieję nie wiem nie wiem nie wiem nie wiem nie mogę wam tu opowiadać e, co tu jest niski aha poziom trudności nie ja gram na niskim chociaż i tak udało mi się raz zginąć gdzieś tam powiem wam nie, ale ale jest yy, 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 bardzo bardzo dają w dupę yy, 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 te no, tyranidzi, ci ci, ci ci, co mają, ci, co mają, strzelają z tej. Eee, Ojej, wiecie, te latające, takie, co się wznoszą, nie pamiętam jak one się tam nazywają i one, one dość dają, dość dają ostro. O, tu jeszcze nie byłem, dość dają jeszcze ostro w dupę, jeśli chodzi tam o pewną misję, jest tam, broni się, broni się rdzenia, no i one tak dość, dość tam dają. Chociaż za pierwszym razem zginąłem, a za drugim razem przeszedłem. Tam się bardzo melta przydała. Więc, więc, jaka jest różnica jeszcze między jedynką a dwójką? Taka bardzo, bardzo, yy, bardzo jest taka, że yy, jest więcej, więcej wrogów. Wydaje mi się, że jest więcej wrogów, no bo wiadomo, to tyranidzi, więc ich jest dużo więcej yy, i trochę czasem panuje chaos. Trochę czasem panuje chaos na tym wszystkim, wydaje mi się, no ale, ale no, nie tyle chaos, chaos, tylko chaos po prostu za dużo tego wszystkiego. Niemniej da się to jakoś ogarniać mieczem, młotem i, i, i boltami, więc więc. Single player bardzo, bardzo przyjemny, bardzo się fajnie w to gra. Oczywiście dodatkowo, właśnie z tym, z tym dołączaniem do, z dołączaniem do. E do, do, do głównego bohatera, możecie się tam łączyć w różne fajne misje. Dzisiaj, dzisiaj pograłem sobie w jedną misję, znaczy w dwie misje, czy tam jeszcze z jednym kolegą, jednym z Was, potem w, wcześniej jeszcze grałem też z kimś wczoraj chyba, więc też jest bardzo, bardzo tak fajnie. Co jeszcze mogę dodać? No, to, że Tytus ma tu łańcuchy na ręce. Nie wykorzystuję ich, to się nie przejmujcie, ale, ale to tylko tak, tak, tylko boczkiem powiedziałem. Słuchajcie, m, tyle chciałem, jeśli chodzi o Space Marina 2, bardzo mi się to podoba, eee, ale dla tych, którzy czekają na, na e, multiplayer, to chyba jeszcze chwilkę trzeba poczekać. Chyba chwilę jeszcze trzeba poczekać, żeby w ogóle odpaliło się to tam, żeby to uruchomili na pełnej. E, żeby to wszystko hulało, bo jak widzicie no jeszcze nie do końca hula, nie zawsze, ciągle, ciągle nad tym pracują. Niemniej jeśli chodzi tutaj, tak jak w pierwszej ręce gdzieś tam zgliczowało mnie tam za jakieś roślinki, to się tutaj raczej już więcej nie zdarzyło, znaczy nie zdarzyło mi się, na pewno nie zdarzyło mi się więcej. Eee, bardzo przyjemnie się gra, eee, klatek, klatek sporo. Nie powiem, że 60, 60 no to nie udźwignie, no mój sprzęt musiałbym tam sporo zmniejszyć, ale, ale, ale jest bardzo, bardzo przyjemnie, fajnie można, można, można pograć, odstresować się, jak to kolega tutaj piał zachwytami, naprawdę, naprawdę, to jest właśnie esencja, esencja Warhammera, naprawdę można tutaj. Naprawdę można tutaj się, się powyżywać. Nie ma w grze, nie widziałem, dreadnotów, e, dreadnotów nie widziałem. Znaczy, chaosników to taki bardziej terminatorzy, terminatorzy byli z tymi, z tymi Gatlinga, e, z karabinami Gatlinga prędzej, bo, bo takich dużych... Jest jeden brutal, jest jeden brutal jednej misji, no jest duży i jest, i jest. No, jest trudny do pokonania, no bo jest bossem oczywiście, więc, więc, ale to oczywiście polecam Wam pograć sobie w singielkę. Bardzo fajnie, bardzo przyjemnie się w to gra. Mam nadzieję, że multi odpali i również będzie można różne ciekawe rzeczy robić. Ja dziękuję Wam bardzo, kończę, a jeszcze sobie po prostu potem dołączę. Ten filmik będzie dołączony do jakiegoś tam artykułu, tak więc możecie sobie obejrzeć, a może nie? Nie, nie będzie. Nie chciało mi się dzisiaj nic nagrywać. E, tak więc cofam słowa. Nie chciało mi się dzisiaj nagrywać. Po prostu mamy niedzielę. E, dzisiaj mm, Rosół z heretyka gotowała moja połowica. Nie był tak dobry jak z heretyka. Tak więc, tak więc jest mi smutno ale ale oczywiście jutro pomidorówa z tego z tego z heretyka z dzisiaj tak więc yy, trochę dzisiaj taki luźniejszy dzień yy, powiedzmy powiedzmy że luźniejszy bardzo bardzo chciałbym wrócić jeszcze do tej gry mam nadzieję że powrócę ja wam dziękuję dzisiaj serdecznie trzymajcie się i do strzałeczki gdzieś tam do osnowy tak widzimy się w osnowie co tu mi się wyświetliło Aha, tu jest stala zbrojeniowa, repozytorium, coś tu można jeszcze. Aha, na barkę wojenną, i tak dalej, i tak dalej. Dobra, my ja tu kończę, wyłączam. Trzymajcie się, do następnego heja.